Halo, halo, dzień dobry. Jestem nawet ciut przed czasem. Jest godzina osiemnasta pięćdziesiąt dziewięć. Pomalutku przeczytam książkę, przesłanie z książki Kocham Cię na każdy dzień Verissimo. Dziś mamy czwartego września. Jeśli by miał ktoś zarzut przeciw drugiemu, jak Pan wybaczyłby wam, tak i wy. Na to zaś wszystko przyobleczecie miłość, która jest więzią doskonałości. I teraz przeczytamy jeszcze z Tereski Synoradzkiej recepty na szczęśliwe życie i zobaczymy, co. Na instrumentach grasz, dobrze się masz. Z miłością ugotuj sobie porządną, energetyczną zupę. Rozgrzej organizm od wewnątrz. Muzykalny leniwiec. Mam na imię Andrzej. Lubię pani kanał. Serdecznie pozdrawiam. O, jak miło, Andrzeju. Bardzo się cieszę, że lubisz mój kanał i zawitałeś. Pozwól, że jeszcze wyciągnę z książeczka Odważ się żyć odważnie. To taka malutka. O, jest i Andrzej z paczki naszej. A więc mamy dwóch Andrzejów. Jest Andrzej K. i muzykalny leniwiec ma również na imię Andrzej. Witaj, Andrzeju, doczekałeś się. A więc pomału zbiera się nasza paczka, nie? A więc przeczytam przesłanie z książeczki Odważ się żyć odważnie. Miło was widzieć. Pojawiają się w historii świata jak rozbłyskające światłem komery bohaterowie i bohaterki, ci, co samotnie stawiali czoło wielkim przeciwnościom, ci, którzy woleli raczej znieść prześladowania, niż zdradzić przyjaciół, Ci, co nie zważali na niebezpieczeństwo, by ratować innych. Świat istnieje dzięki odwadze tych niezliczonych milionów nieznanych dusz, których męstwo trwa dłużej niż wojny czy epidemie, żałoba porażki czy cierpienie. To oni dają następnym pokoleniom życie i nadzieję. A, Andrzej pisze, tęskniłem za paczką. Ja też tęskniłam, tylko nie miałam możliwości nagrywania. A więc kochaną Louise Hay. Zobaczymy, co to Louise Hay nam przyniesie. Medytacje leczące duszę i ciało. Bezustannie porządkuję pokoje swojego umysłu. Proste domowe prace są dla mnie czymś bardzo łatwym. Obowiązki domowe traktuję jako okazję do zabawy. Zaczynam w jakimkolwiek miejscu i przemykam przez kolejne pokoje ze swobodą godną wirtuoza. Wyrzucam śmieci, ścieram kurz z przedmiotów, które mają dla mnie wartość. Wszyscy mamy własny zbiór przekonań i jest nam z nimi dobrze i wygodnie, i jak w wygodnym fotelu przeznaczonym do czytania. Nasze przeświadczenia są twórcami naszych doświadczeń. Niektóre z nich stwarzają naprawdę duchowe doświadczenia, inne natomiast starają się niczym niewygodny stary fotel, którego żal nam wyrzucić. Wiem, że naprawdę mogę pozbyć się starych przekonań i wybrać sobie nowe, które znacznie ulepszą moje życie. Podobnie jest ze sprzątaniem. Muszę regularnie porządkować mój fizyczny dom, bo jeśli go zaniedbam, to prowadzę do takiego stanu, że trudno będzie w nim żyć. Nie muszę być fanatyczką porządku, ale muszę mieć wokół siebie ład. W sensie fizycznym i psychicznym napełniam pokoje mojego domu miłością.
Andrzej pisze, dziękuję ślicznie za piękne przesłanie. Louise Hay, książki są przepiękne. Ja jeszcze bardzo lubię twórczość Goldsmitha, Kurs Cudów i twórczość Marianne Williamson. Tak, dobrze czytam. Fajnie, dziękuję bardzo. A więc zaczynamy od muzykalnego leniwca. Czyżbyś naprawdę był leniwiec, czy tylko tak siebie nazywasz? Przesłanie dobrostanu dla Andrzeja, muzykalnego leniwca. Jestem zdrowy, bogaty i mądry. Stwórca kocha i mi błogosławi. Wszechświat mnie wspiera. I kartę mocy dla muzykalnego leniwca. Stwórca kocha mnie bezwarunkowo na każdym etapie mojego życia. Ale masz tu ładne przesłania. Andrzeju, malutka karteczka z inspiracji Ewy Foley. Moje zaangażowanie w życie jest silniejsze z każdym dniem. I iluminacja dla Andrzeja. Jeżeli jedna osoba to osiągnęła, ty też możesz to zrobić. A jeśli nie, to dlaczego nie? I teraz dla naszego Andrzeja z naszej paczki. Myślę, że ty, Andrzeju, muzykalny leniwiec, przyłączysz się do naszej paczki po prostu. My mamy taką fajną paczkę. Nie wszyscy dzisiaj są, nie każdy zawsze, mnie też trochę nie było, więc można też y, trochę zapomnieć. Y, Andrzeju K. Andrzeju od róż, tak cię będę nazywać, mogę? Andrzej Leniwiec pisze, chciałbym dołączyć. Już jesteś, super, cieszę się bardzo. I Andrzejowi, dla Andrzeja od róż, tak cię będę nazywać, mogę? Duch obfitości przepływa przeze mnie ze swobodą. Moje życie jest święte. Andrzej się śmieje, haha. I słowa mocy dla Andrzeja od róż, bo jest dwóch Andrzejów. Popatrzcie, pierwszy raz mam samych mężczyzn. To jest pierwszy raz w dziejach moich spotkań na żywo. Bardzo się cieszę. Słowa mocy, Andrzeju.
Przeszłość jest za mną. Teraz otwieram się na szczęście i nową, lepszą przyszłość. I malutką inspirację Ewy Wolej dla Andrzeja. Każdego dnia, pod każdym względem, powodzi mi się coraz lepiej, to lepiej i lepiej. Tak jest. I iluminacja dla Ciebie, Andrzeju, Ewy Folej. Pozytywne nastawienie jest małą różnicą, która powoduje dużą różnicę. I wyciąglę dla Zosi Golis, czyli mnie, przesłanie dobrostanu dla mnie. Każdego dnia wstaję z wdzięcznością. Oddycham spokojnie i głęboko. Błyszczę, żyję pełnią życia. I słowa mocy dla Zosi Golis. Mam wolność, aby robić rzeczy, które kocham. Jestem całkowicie niezależna finansowo. Wow, jakie fajne to przesłania. I przesłanie inspiracji Ewy Folej dla Zosi Golis. Samą swoją obecnością wspieram wszystkich wokół siebie. I iluminacja dla Zosi. Zaakceptuj obfitość w każdej zaoferowanej przez wszechświat formie. Andrzej pisze, ale miło w paczce. Jest jeszcze dużo miejsca. Dokładnie tak. Zapraszamy, chodźcie do nas. I teraz wyciągnę przesłanie na nasze spotkanie. Przesłanie dobrostanu. Mój umysł jest klarowny, jasny i skupiony. Działam konsekwentnie. Spełniam swoje marzenia. No właśnie, czy mój umysł jest jasny, klarowny i skupiony? Czy działam konsekwentnie? Czy spełniam swoje marzenia? Mój umysł jest jasny, klarowny i skupiony. Ogólnie tak, ale powiem Wam, że byłam, Andrzej, y, muzykalny leniwiec pisze, dziękuję za zaproszenie. Bardzo mi miło być w doborowym towarzystwie. Kłaniam się nisko. Witaj. Haj, jak to mówili w Szogunie. Haj, panie Musashi, nie?
Więc jak, jak jest u was, jak myślicie, czy was umy-, wasz umysł jest jasny, klarowny i skupiony? Ja powiem tak, mój urlop, na którym byłam, był skupiony na oczyszczaniu organizmu. Byłam na oczyszczaniu organizmu u doktor, metodą doktor Dąbrowskiej w Mielnie i powiem tak, ja jeździ, przez piętnaście lat jeździłam dwa, trzy razy w roku, byłam na bieżąco, więc ja nie odczuwałam już tak zwanych kryzysów ozdrowieńczych. Ale pofolgowałam sobie przez dwa lata, tudzież w Mielnie jest hotel Unitral z morzami, z wodami takimi słonymi Morza Martwego, piętnaście procent aż zasolenia i czterdzieści procent stopni ciepła. Więc wiecie, jeździłam tam dwa, trzy razy w roku na reset. Jedzenie tam jest naprawdę jak dziecko w lodziarni, albo nie wiem, cukierni, jeszcze nie wiem gdzie. No oczywiście uwielbiałam tą solankę, bo to brzuch do góry, to jest cudna, cudna muzyka. Jest jacuzzi zewnętrzne, wewnętrzne w takiej jest grocie. Ja kocham sauny, więc tam były rytuały saunowe i pozwoliłam tak sobie przez dwa lata tam pojeździć. No i czeka mnie gala, dziewiątego wyjeżdżam do Czech na galę. Jest to dla mnie w pewnym sensie przeżycie, ponieważ pierwszy raz w życiu stanę na scenie, gdzie będę tylko ja, na duży napis, moje imię i nazwisko, moje motto. To są gratulacje, to jest za, za moją pracę, za sukces, ale za moją pracę dla ludzi, za promowanie zdrowego odżywiania, za promowanie zielonej żywności. Więc jadę tam do Czech, do Żlina, więc pierwszy raz przyjdzie mi stanąć, to się tak mówi moje pięć minut. Czyli będę w pięknej galowej sukni, później jest piękna kolacja, później są tańce, na tańce jest druga suknia, no bo w takiej galowej, takiej wiecie, takiej jak te miski wychodzą na scenę i mają te yy, dla zdjęć, nie? To, to ja będę miała taki moment. Yy, mówię o tym, że, że w moim wieku może nie do końca się tak często zdarza, żeby doczekać takich chwil. I jest to dla mnie Jest to dla mnie przywilejem. Ja na to ciężko pracowałam, nie ukrywam, bo żeby odpisywać na maile, bo jestem specjalistą do spraw zielonej żywności, czyli soku z trawy jęczmiennej i chlorelli, tej czystej, tej certyfikowanej, o której mówi Ania Mazurczyk. Więc no, potrzebowałam się tego nauczyć, potrzebowałam wstać czasami o trzeciej w nocy, żeby odpisywać maile, bo kiedy Ania wyszła do tych biznesowych też stacji Kurz, Solorz, Bentley, kiedy zaczęła uświadamiać tych ludzi biznesu, że to trzeba oczyszczać się, że trzeba się odrobaczać i trzeba się detoksyfikować, no to w końcu ludzi świadomość się podniosła i pracy jest bardzo dużo. Telefony, ludzie dzwonią, piszą. To nie jest tako, że jedzie sobie i, i błyszczy. Nie, ja na to naprawdę ciężko zapracowałam. Nie ukrywam, że było to naprawdę czasami aż ręce bolały od odpisywania tych maili, aż czasami w oczach się tam, wiecie, mieniło od tych odpisywania, ale cierpliwie to robiłam i doczekałam właśnie, żeby być tym doradcą bardzo wielu ludzi i wciąż tych ludzi przybywa, co mnie bardzo cieszy. Nie dlatego tylko, że zarabiam pieniądze. Pieniądze są produktem ubocznym. Ja niosę to zielone światło dla zdrowia, o którym mówi Ania Mazurczyk. To ona mnie zaraziła tą, nie lubię tego słowa misja, ale ona tak nazywa misją zazieleniania, czyli pomagania ludziom. Bo żeby być zdrowym, trzeba organizm dożywić i jednocześnie oczyścić. I to robi sok z trawy jęczmiennej i chlorella sropiniana peronoidosa. To jest ta odmiana nie, nie z jeziora, że czyści metale ciężkie, tylko ona jest w kadziach z dostępem do światła. To jest naprawdę eko i co mnie pociągło, że ziarno jęczmienia jest niemodyfikowane, ale siane z intencją. I rodzina, która się tym opiekuje, modli się, aby to służyło zdrowiu ludzi. I to dla mnie było kropką nad i, ponieważ Anię poznałam na festiwalu takim, który organizuje, mówiłam wam, siódmego ósmego października, dwudniowy. I dwa lata temu ponad na takim festiwalu Ania przyjechała na prelekcję i z zielonkami. I tak ja trafiłam do zielonek i, i tak się cieszę, że mogę być. Andrzej pisze, to ogromny zaszczyt i wyróżnienie dla pani pracy, gratulacje. Od sie- Od siebie dodam, że to, co w życiu najlepsze przed nami jest jeszcze. Pięknie śpiewała Edyta Górniak. Tak jest, dokładnie tak. Wiecie, tak sobie pomyślałam, że może już nigdy mi się taka sytuacja nie zdarzy, żeby w takiej galowej sukni stanąć i, i, i na, całe, na całą ścianę nazwisko i motto. A później sobie myśl, pomyślałam, a może to dopiero początek. Może to dopiero początek, bo pomoc ludziom jest nieskończona, niewyczerpana. W wielu kwestiach pomagam ludziom i cieszę się. I ta audycja może się komuś przyda. Może to będzie ta iskierka, która zaiskrzy u osób, które będą, może słuchają, może będą odsłuchiwały. Także tym się chciałam Wam podzielić, to już mówię w niedzielę, jadę i, i, i cieszę się bardzo. A teraz wyciągnę jeszcze przesłanie na zakończenie naszego spotkania. Najpierw wyciągnę dla Zygiego z Teksasu, z którym odbyłam, nagrałam audycję. Puszczę ją niebawem, tą, którą ja, moja droga budzenia nagrałam z Zygim, ale Zygi nagrał również ze mną o festiwalu, który organizuję. I nie wiem, kiedy Zygi puści jako premierę, ale no fajnie, fajnie udało nam się pogadać. Także Zygi, wielka wdzięczność, że mogę być częścią projektu Netify, mój kanał, który otworzyłam nowy, który się tak intensywnie rozwija, który tak przybywają cudowni ludzie, tak jak tu, na ten codziennik. Może zaczną przybywać więcej, bo nie było mnie dosyć długo, więc można trochę zapomnieć, że, że byłam, ale jestem. Dla Zygiego z Teksasu jestem szczęśliwy i wdzięczny za błogosławieństwo obfitości wszelkiego dobra. Zygi, słowa mocy dla ciebie. Wiem, że jestem bezpieczny i całkowicie chroniony, kiedy decyduję się na działania zgodne z tym, co podpowiada mi serce. I przesłanie małe dla Zygiego z Teksasu. Nieskończona mądrość prowadzi mnie. Boska miłość wspiera mnie. Mój anioł stróż jest zawsze przy mnie. A teraz dla nas wszystkich, kochani, na zakończenie z ogromną wdzięcznością, że byli, o dwie, że byliście ze mną. Mości Andrzejowie, jeszcze nie Andrzejki, a Andrzejowie do mnie przybyli.
Pierwsze przesłanie dla nas. Jestem istotą twórczą z nieograniczonym potencjałem. Jestem magnesem, który przyciąga dobro i dostatek. Aha. I drugie, otaczają mnie cuda, a wszędzie dokąd idę, wydarza się magia. Żyję w dostatku. No jak ładnie dla nas tam Stwórca podaje. I tu znowu dwie, trzy, wow. Co to cudnego do nas? Pierwsze, oddaję hołd dobru w każdym człowieku. Piękne. Jestem kochającym opiekunem mojego ciała i umysłu. Udało mi się na oczyszczaniu <laughs> organizmu trochę odkliknąć więcej dla mojego zdrowia. Tak czasami, wiecie, potrzebne jest wskoczyć na te tory z powrotem, tak sobie na świeżo przypomnieć, co to trzeba robić na bieżąco, żeby być oczyszczonym i lepiej się czuć. I jeszcze jedno przesłanie. Z wdzięcznością przyjmuję wszystkie przychodzące do mnie błogosławieństwa. Kochani, dziękuję, że byliście ze mną. Wielkie, wielka, wielka wdzięczność. Ja jeszcze może puszczę ten baner o tym festiwalu, który będzie się odbywał siódmego, ósmego w października. Kontakt to jest do mnie pięćset cztery trzysta osiemdziesiąt dwa pięćset osiemnaście. Pod wieloma filmami u mnie tu na kanale znajdziecie i konto, i informacje. Naprawdę mam cudownych prelegentów. Aż samej mi się nie chce wierzyć, że udało mi się zebrać takie perełki cudowne i takie wspaniałe tematy. I czekam na potwierdzenie pana Roberta Bernatowicza, którego tak audycję lubicie e, słuchać. Czekam na nagranie Życie po śmierci z panem Bernatowiczem, ale i czekam na festiwalu w Bolesławcu. Ufam, że doczekam. Do następnego razu, kochani. Wdzięcznym sercem dziękuję, że byliście ze mną. Pa, pa. Do następnego razu. W czwartek na żywo. Jutro nagram, a w czwartek będzie wtorek i czwartek, przypominam, na żywo. Jak będę miała trochę więcej czasu, to, to częściej będę z wami na żywo. Andrzej pisze, pan Bernatowicz to prawdziwa legenda, to prawda. Dziękuję za spotkanie, pozdrawiam serdecznie. Ja również, Andrzeju, tobie dziękuję i wam dziękuję. I trzymajcie kciuki, żeby pan Bernatowicz przyjechał do Bolesławca.
bo ja w Łodzi byłam na jego wykładzie. Tam też udało mi się zaprosić na rozmowę u mnie na moim kanale Po co żyjemy, która cieszy się ogromną popularnością. Pozdrawiam serdecznie i do czwartku na żywo, a jutro nagram i jak będziecie mieli chwilę, możecie odsłuchać, bo wszystkie przesłania, które wyciągam, uważam, że w jakiś sposób nas dotyczą. Ściskam mocno. Przytulam, pa.